Dzień doberek na kanale Axis Libris. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o książce, któ... Moment. O! O książce o Nostradamusie. Nostradamus bez maski Jamesa Randiego. Jest to książka, którą przeczytałam dzięki yy, poleceniu na kanale Lupa Sceptyka. Pozdrawiam serdecznie Bogu. Yy, po prostu zobaczyłam tę książkę i pomyślałam sobie, kurde, fajnie by było zobaczyć, co tam w środku jeszcze ciekawego jest, bo zapowiada się interesująco. Yy, więc wyszukałam w internecie i natychmiast <laughs> zamówiłam i, i jak tylko przyszła, przeczytałam od razu. Yy, bo po prostu byłam bardzo po, yy, no, zainteresowana tym, co yy, mówił Bogu Niemił na kanale Lupa Sceptyka o tej książce. Yy, no i nie żałuję, <laughs> stanowczo nie żałuję. Książka generalnie y, dzieli się na kilka takich głównych rozdziałów, y, jakby, które omawiają konkretne sfery. Y, I w tych, y, w tych działach są jeszcze też mniejsze rozdziały, są podrozdziały, więc ona ma tutaj zaledwie... Tu są jakieś dodatki, ona w ogóle ma tutaj dodatki. <laughs> trzysta dwadzieścia koło tam stron, plus dodatki. I no wydaje się to taki mały format, jest to mała książeczka, prawda, nie wydaje się zbyt pojemna, a jednak jest zawarte bardzo dużo treści. Jest i o życiu Nostradamusa, i o w ogóle innych jakichś tam prorokach z podobnego okresu. Paras, Paracelsus, ja w ogóle Paracelsusa kojarzyłam tylko z, wiecie, jak kiedyś były w kalendarzach, kartki kalendarzowe takie zrywane i tam były napisane jakieś cytaty, coś takiego, no to tam czasem się ten Paracelsus w tych cytatach pojawiał, to tyle go kojarzyłam, a tu się okazuje, że to był też y, po prostu jakiś ten, y, y, ten pro, nie prorok, no taki przepowiadacz przyszłości, jasnowidz, nie? Coś takiego.
O, jest o Paracelsusie, <laughs> prawda? Jest też tutaj matka Shipton, Shipton, jak Lipton. Jest tutaj właśnie kilku takich wymienionych, co szczerze mówiąc ja nie słyszałam o nich nigdy, ale ja się też nie ciekawiłam takimi tematami, jakieś proroctwa, przepowiednie, a ludzie, którzy się tym interesują, na pewno będą kojarzyć nazwiska, które są tu opisywane i ogólnie cała, to znaczy no taka kariera, życiorys y, przybliżony w skrócie y, y, tych osób i pokazane, że tak naprawdę to wszystko jest pic na wodę. Generalnie to James Randi tutaj oczywiście obala cały ten mit Nostradamusa, wykazuje, y, w jakich momentach można dostrzec to, że tutaj coś jest nie tak, że to wcale nie są jakieś tam super przepowiednie. No, tak jak tam mówiłam, że o życiu jego, dlaczego on się stał taki tak naprawdę sławny, skąd się wziął ten fenomen jego, prawda? Jest też tutaj wspaniale y, y, przedstawione, zaraz to znajdę, są y, y, przykładowe czterowiersze jego opisane, jakby y, rozłożone na czynniki pierwsze, dosłownie. Jest przedstawiony tekst tego czterowierszu w, o, czterowiersza w oryginale, jest przytoczone y, przetłumaczenie po polsku, nie? No to już jest kwestia tam, Randi pisał po angielsku, a to już tłumaczenie było po polsku wprowadzone. O, w przypadku nawet tego, tu jest nawet przedruk jakby ze starej, nie wiem czy to się dobrze tutaj pokazuje, jest przedruk ze starej, y, tej oryginalnej, y, wydrukowanej przepowiedni, prawda? Ten czterowiersz, który za pierwszym razem był wydrukowany w starej renesansowej y, drukarni z tymi czcionkami układanymi. No i tu jest to tak jakby prze, prze fotokopia taka. Jest pokazane, dlaczego coś takiego może zaważyć o interpretacji. No bo spójrzcie, jak tutaj właśnie jest ten przykład pokazany. O ile tu będzie widać. Najwyżej zdjęcie wkleję. Jest tutaj napisane Istra du Mont Golsier, coś takiego. I jak widać, litera S to jest taka duża litera przez całą, jak, jak, jak duża litera, nie? Ma całą taką, taką laseczkę długą. I ona wygląda trochę jak F bez poprzeczki. Yy, I to jest ogólnie tam, że wyjdzie na wzgórza Golsier i Aventin, yy, a ludzie sobie po prostu to, ci interpretatorzy tych przepowiedni, ci, którzy się doszukiwali tych znaczeń proroczych, Pozamieniali sobie elegancko, zrobili Galfier zamiast Galsier, bo czemu by nie, przecież to to samo. Więc to są takie manipulacje, które Randi tutaj nam objawia, pokazuje przed naszymi oczami, zdejmuje właśnie tę maskę tego Nostradamusa, że, że to tak naprawdę wszystko były kwestie interpretacji, że to nie, nie ma faktycznie racjonalnych powodów, żeby choćby podejrzewać te czterowiersze o jakiekolwiek proroctwa. Wychodzi na to, że po prostu to była taka poezja jego. Troszeczkę y, poezja y, opiewająca jakieś tam jego wspomnienia z dzieciństwa też, jakieś miejsca, które pamiętał, troszeczkę y, propagująca, y, czy, czy powiedzmy sobie szczerze, liżąca dupę y, tym, tym władcom, którzy tam wtedy funkcjonowali w jego czasie, y, bo on bardzo dobrze się trzymał z tymi władcami, z królowymi, y, z królami, bo dzięki temu sobie dobrze żył i, i miał się właśnie, miał tę reputację i dzięki temu miał właśnie takie powodzenie. No ale to jest zrozumiałe też z drugiej strony to jego postępowanie, no bo gdyby nie miał tej reputacji, to mógłby być przez inkwizycję zlikwidowany. Więc zrobił to, ja nie jestem osobą, która by zaraz osądzała, że Nostradamus był paskudnym, złym i niedobrym człowiekiem. <laughs> Bo może miał jakieś tam swoje charakterne odchyły, że był troszeczkę taki, jak tutaj jest przytoczona w ogóle, to jest piękne. Jest listowna cała korespondencja z jednym klientem, który on się komunikował z Nostradamusem poprzez posłańca. I to jest po prostu przezabawne, jak ten posłaniec tam, no zrób pan ten horoskop, no my chcemy, bardzo potrzebujemy. Dobra, to zrobię, niech wam będzie z łaską wielką, macie horoskop. Ale panie Nostradamus, my się rozczytać nie możemy, niech pan z łaski swojej napisze to normalnie, żebyśmy mogli rozczytać, o co chodzi. <laughs> To jest po prostu takie ucieszne. Yy, I w każdym razie... Yy, no, widać troszeczkę ten charakter Nostradamusa, że on chyba mu trosze, trochę ta sodówka uderzyła do głowy w pewnym momencie, że się tak zachowywał, że dobra, wybieram, chcę puchar w nagrodę za ten horoskop. Taki jestem tutaj, ojoj. <laughs> Taki, no, troszeczkę zabawne sytuacje. Ale generalnie za sam fakt, że on sobie znalazł taki sposób na zarobek, że poza tym, że był lekarzem i na tamte czasy, na tamte możliwości był całkiem niezłym lekarzem, no to to spoko, ale że obok tej pracy jako lekarz dorabiał sobie właśnie jako prorok, No to chciałam powiedzieć prognosta przez chwilę. <laughs> No to ja nie będę go osądzać, że oszukiwał tak ludzi, no bo po prostu to był jego sposób na przetrwanie. To tak samo jak w czasie, w czasie Z S R R, prawda, artyści tworzyli sztukę pod, czy tam wiersze, czy, czy jakieś tam książki pisali pod dyktando partii, no bo inaczej by nie mogli, mogliby nie przetrwać, mogliby umrzeć, zostać zabici, zlikwidowani, albo po prostu umrzeć z głodu, bo ich by nie było, można było stać na jedzenie. Więc to jest dla mnie zrozumiałe, ale no nie jest to z pewnością powód do tego, żeby traktować poważnie jego wiersze i tam jakieś tam inne wyciągać nadinterpretacje z tego, co pisał. Dodatkowo jest tutaj też w tej książce, bo ogólnie oczywiście domyślacie się na pewno, że polecam bardzo gorąco i serdecznie. Czytajcie i polecajcie dalej, bo bardzo warto. Zwłaszcza jak wiecie, że ktoś jest taki no zainteresowany tymi przepowiedniami, to warto jemu polecić też. Tylko z takim małym zastrzeżonkiem. Ja, ja generalnie czułam się wyśmienicie czytając tę książkę i miałam bardzo dużo rozrywki i radości, ale miałam też takie poczucie, że no gdybym była osobą bardzo przekonaną do Nostradamusa, która myśli sobie nawet nie, tak, tak, Nostradamusie, ukłony i w ogóle wszystko, tylko nawet gdybym była osobą, która myśli, kurczę, no coś w tym musi być, no bo tyle tam wskazuje na to i musi to tak wyglądać, myślę, że, że tak właśnie jest, że taki bardziej przekonany, to myślę, że taka osoba może się poczuć troszeczkę taka zdystansowana przez to, jak Randi pisze, bo on tutaj poświęca wręcz całe, całe podrozdziały na to, żeby całe akapity na to, żeby opisać typ osoby, która wierzy w Nostradamusa, tak? Jest człowiek absolutnie przekonany, tam dalej jest też tam dalej jest też gdzieś, o, wierzący, prawda? I to tak ktoś może sobie pomyśleć, hmm, no ale co piszesz o mnie, jakbym był ofiarą sekty, a ja no po prostu tylko uważam, że to prawda, najprawdopodobniej hurdur. Więc jeżeli będziecie polecać tę książkę osobom, które które są zainteresowane proroctwami i są trochę przekonane do Nostradamusa, do tego, że on faktycznie przepowiadał przyszłość czy cokolwiek, to najpierw się zorientujcie, czy ta osoba ma trochę dystansu i jest w stanie zmienić swoje przekonanie. Bo jeżeli to jest osoba całkowicie taka, no, że bardziej tak niż nie w tę wiarę, właśnie w te wróżby, to czytając to może się poczuć taka trochę, no nie powiem, że obrażona, prawda, tylko że no czytam sobie tutaj jakieś są fakty o Nostradamusie wierzący, hmm, więc ty traktujesz mnie w taki sposób, no dobra, czyli ty jesteś z tych sceptyków, którzy mają nas za nic, a ja tutaj wolę się w takim razie skontaktować z forum wróż, wróżek dwadzieścia cztery, bo oni traktują mnie jak równego sobie. No, nie wiem, to jest tylko takie moje po prostu podejście, że no, ja bym używała może czasem trochę innych słów, gdybym chciała pisać taką książkę. Troszeczkę inaczej bym y, słownictwo dobrała, y, skonstruowała może jakieś inne, inne zdania, ale poza tym jednym malutkim aspekcikiem, poza tą jedną malutką taką kreseczką minusową, to książka jest wyśmienita. Język jest bardzo gładki, po prostu się prześlizgujemy ze zdania do zdania, więc nie ma tutaj też dużo do namysłu. Bardzo szybko można sobie przerobić tę książkę i jest też dużo takich zabawnych wtrąceń, prawda, więc jest to z humorem napisane. I jak mówiłam, są tutaj też takie dodatki typu, o na przykład, znaczy no to są takie dodatki, żeby łatwiej można było zrozumieć na przykład jakby lore całej historii, typu tu mamy trochę o władcach, jak, jak, w jakich latach żyli, w jakich konkretnych czasach, żeby można było sobie to tam odnotować w głowie, ale też na przykład historia takiego dokumentu, oj, anonimowy dokument, prawda, i czy ważne daty historii Nostradamusa. To są po prostu bardzo takie ciekawe informacje, które łatwiej jeszcze rozszerzają pojmowanie całego, całej tej sytuacji, prawda. I no, nie będę już wspominać o tym, co już przytaczał z tej książki Bogu Niemiły z kanału Lupa Sceptyka. Polecam bardzo ten film u niego na tym kanale swoją drogą. O tym, jakie są tutaj przepowiednie końca świata, ile ich jest <laughs> i jak tak naprawdę się kończyły te końce świata niedoszłe. I no jest to naprawdę bardzo, bardzo sympatyczna książka dla prawie każdego.
No bo tak jak mówię, na przykład mojej babci, która jest absolutnie zauroczona wszelkimi przepowiedniami i w ogóle trzyma w szafce gromnicę, jakiś święcony olej i święconą wodę, czy egzorcyzmowany olej, coś takiego, i bo jest przyszykowana na trzy dni ciemności, gdzie jedynym ogniem, jaki będzie w ogóle można się światło, ogień palić, to ten na gromnicy. Więc ja jej tej książki bym nie poleciła, bo ona by po pierwszych paru zdaniach stwierdziła, e, to są jakieś lewackie, tam coś, tam coś, tam, do widzenia, do kosza. Ale wszystkim innym pozostałym jak najbardziej. Bardzo polecam. Już mój kot tutaj mnie goni. Gonisz mnie już? Tak? Chodź tu, chodź, chodź. Gonisz mnie już? Tak. <laughs> Także, no co mogę więcej powiedzieć? Polecam Wam. Y, możecie subskrybować ten kanał, bo może jakąś ciekawą książkę jeszcze Wam pokażę kiedyś, y, która Was zainteresuje. Zachęcam do tego, żeby w komentarzach się wypowiadać y, na temat tej książki albo jakiejś innej. Może macie do polecenia jeszcze jakąś inną książkę Jamesa Randiego, bo szczerze mówiąc to jest moja pierwsza książka Jamesa Randiego. Y, jakby mam z tyłu głowy, że chcę czytać jego książki i zapoznawać się z tym, no bo to był James Randi. Ale no na razie jeszcze nie doszło do tego, żebym sobie zdobyła jakieś inne książki. Jak macie jeszcze coś do, do polecenia tego autora, takiego, że no na początek, żeby sobie bardziej go wdrażać, to zachęcam do komentowania i no co więcej mogę rzec. Papatki!